Szczęść Boże! Witam Was serdecznie na debacie kandydatów na stanowisko przewodniczącego Samorządu Uczniowskiego Szkoły Liceum Salezjańskiego i Technikum Salezjańskiego. Naszymi gościami są Sergio Pisano z klasy drugiej A oraz Julian Wąsek z klasy drugiej D. Debatę prowadzą dla Was Zosia i Hania.
Na początek przedstawimy zasady. Kandydaci usłyszą 9 pytań. Na udzielenie odpowiedzi mają 40 sekund. Kolejność udzielania odpowiedzi została wylosowana przed rozpoczęciem nagrania. W razie nieudzielenia odpowiedzi na pytanie prowadzący ma prawo przerwać wypowiedź. Jeśli zasady są już znane, no to przejdźmy do pytań. Pierwsze pytanie brzmi, dlaczego kandydujesz i dlaczego akurat na ciebie mamy zagłosować? Zaczyna Sergio.
Dzień dobry, szanowna dyrekcjo. Dzień dobry, szanowna dyrekcjo, Rado Pedagogiczna, koleżanki i koledzy. Zanim zacznę, chciałbym wszystkim złożyć życzenia z okazji naszego święta, z święta Dnia Chłopaka. Wszystkiego najlepszego. Dlaczego chciałbym startować na przewodniczącego? Jestem w tej szkole rok. Znam palące problemy, które mogę rozwiązać, więc zapraszam do głosowania na moją osobę.
Dzień dobry, ja nazywam się Julian Wąsek, tak jak zostałem już przedstawiony. Dlaczego na mnie głosować? Wydaje mi się, że hasło, które jest na moich plakatach, mniej obietnic, więcej działań, jest tutaj w pełni odpowiedzią na to pytanie. W Salezie byłem 3 lata w gimnazjum, teraz do drugiej klasy wróciłem do liceum. Rok wcześniej byłem w liceum numer 13, gdzie byłem przewodniczącym szkoły. I uważam, że dobrym dowodem na to, że warto głos oddać na mnie, jest to, że udało mi się zrealizować wszystkie postulaty, o których wspominałem w trakcie kampanii, poza tymi, których realizację niestety uniemożliwił mi COVID-19, no ale jakby była to sytuacja niezależna ode mnie.
Czy chcesz coś zmienić? Jeśli tak, to co?
Jasne, jest naprawdę sporo rzeczy, które chciałbym zmienić. Mamy 40 sekund na odpowiedzenie na pytanie, w związku z czym nie jestem w stanie przedstawić całego mojego programu. Zachęcam, żeby zapoznać się z nim zarówno na plakatach, które wiszą w szkole, jak i na plakatach, które prawdopodobnie już są dostępne na fanpage'u szkoły. Śmiało można również do mnie podchodzić, pytać, z chęcią odpowiem. Pomysłów mam sporo. Przede wszystkim zależy mi na tym, żeby ta szkoła była przyjazna uczniom, tak samo jak jest teraz, tylko żeby ci uczniowie jeszcze więcej mieli możliwości na samorealizację, na to, żeby z uśmiechem przychodzili tutaj codziennie, tak samo jak robią to do tej pory, i żeby mieli realny wpływ na to, co się dzieje w szkole. Zależy mi na tym, żeby blisko współpracować ze wszystkimi uczniami.
Pierwszym moim pomysłem są debaty oksfordzkie, natomiast drugim turniej piłki nożnej, siatkówki, koszykówki z nauczycielami. Trzecim stworzenie biura samorządu szkoły, w którym będzie się znajdowała tablica pomysłów Salezu. W czwartym, a zarazem ostatnim pomysłem jest napisanie wniosku o wyremontowanie boiska szkolnego, ponieważ po rozmowie z koleżankami i kolegami dowiedziałem się, że dla większości z nas stanowi istotną część życia. Chciałbym także, aby podczas remontu zamontowano specjalne siatki na ogrodzenie, żeby osoby, które grają w piłkę nożną czy siatkówkę, mogły bez obaw trenować.
I kolejne pytanie. Czy miałeś kiedyś doświadczenie z samorządem? Jeśli tak, to jakie?
W ubiegłym roku pełniłem funkcję wiceprzewodniczącego szkoły, angażowałem się w Akademię Samorządów Uczniowskich razem z osobami z samorządu uczniowskiego. Planowaliśmy zorganizować warsztaty Akademii Samorządów Uczniowskich. Niestety sytuacja epidemiologiczna przeszkodziła nam w realizacji projektu. Mam nadzieję, że w tym roku szkolnym uda nam się doprowadzić ten projekt do skutku. Działam w Młodych Demokratach od roku. Wstąpiłem do tego stowarzyszenia, ponieważ chciałem rozwijać swoje zainteresowania, a dodatkowo zależy mi na środowisku, dlatego chciałem promować naszą szkołę i wprowadzić w niej zmiany. Między innymi chciałem zorganizować cykle spotkań z ekologami, a także studentami kierunków przyrodniczych. W Młodych Demokratach jestem w zespole do spraw ekologicznych.
Samorządnością interesuję się od dobrych kilku lat. W zeszłym roku miałem przyjemność reprezentowania liceum nr 13 w Młodzieżowej Radzie Miasta Wrocławia, gdzie wygrałem również wybory do prezydium i reprezentowałem Radę jako rzecznik prasowy w mediach. W tym roku z ramienia Liceum Salezjańskiego również wracam do Rady. Jestem radnym Młodzieżowego Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, gdzie reprezentuję potrzeby i problemy młodzieży z powiatu wrocławskiego. Natomiast, tak jak wspominałem wcześniej, w liceum nr 13 byłem przewodniczącym szkoły i co warte jeszcze raz podkreślenia, zrealizowałem wszystkie postulaty, do których się zobowiązałem w trakcie kampanii wyborczej.
Następne pytanie. Która z katolickich wartości jest dla Ciebie najważniejsza?
Wydaje mi się, że nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Cenię sobie tak naprawdę wszystkie katolickie wartości, ale jeżeli miałbym wybrać jedną, wydaje mi się, no w zasadzie jakbym miał wybrać dwie, wydaje mi się, że najważniejsze dla mnie jest szczerość i miłosierdzie wobec innych osób. Przede wszystkim moim zdaniem ważna jest szczerość, ponieważ to jest podstawa tak naprawdę działania każdej jednostki, każdej grupy, każdej społeczności, w tym również szkolnej, i na tą szczerość również chciałbym postawić w trakcie mojej kampanii w samorządzie szkolnym.
Dla mnie jedną z najważniejszych wartości chrześcijańskich jest miłość, wiara oraz miłosierdzie.
Kolejne pytanie. Jak wyobrażasz sobie swoją współpracę z księdzem dyrektorem?
Mogę powiedzieć, że z księdzem dyrektorem mam bardzo dobre relacje. Na pewno będę chciał z nim nawiązać jeszcze lepszy kontakt niż mam do tej pory. Jestem otwarty na jego propozycje. Myślę, że ksiądz też jest otwarty na moje propozycje. Myślę, że ten rok będzie pełen wspaniałych pomysłów.
Z księdzem również mam dość dobre relacje. Uważam również, że ksiądz jest osobą bardzo kompetentną i przedsiębiorczą, a to dość ważna jednak cecha zarówno w samorządzie, jak i w szkole. W związku z czym uważam, że ksiądz ma bardzo dużo dobrych pomysłów i wydaje mi się, że w momencie, w którym znajdziemy wspólny język, a takowy na razie udaje się znajdować, jesteśmy w stanie wspólnie realizować cele, które sobie postawimy i działać razem dla dobra uczniów, a to jest tak naprawdę najważniejsze.
Co zrobisz, gdy samorząd nie będzie chciał z Tobą współpracować?
Współpraca jest podstawą samorządu. Z wieloma problemami również zmierzyłem się w liceum numer 13, w którym przejmując samorząd, był on bardzo niezmobilizowany do działania, niezaangażowany. Natomiast wydaje mi się, że potrzeba konkretnego podejścia do ludzi, aby oni chcieli działać. Bardzo zależy mi na tym, żeby na przykład była wyższa frekwencja na zebraniach samorządu, na tym, żeby samorząd faktycznie reprezentował potrzeby uczniów, ze względu na to, że no tak naprawdę takie jest jego główne zadanie i główny cel działania. Dlatego chciałbym możliwie zawęzić nasze relacje z całym samorządem, żebyśmy czuli się w swoim towarzystwie dobrze, swobodnie i żeby po prostu dobrze nam się współpracowało.
Na pewno myślę, że na pewno, znając moich uczniów w Salezie, na pewno nie będzie takiego problemu, więc na pewno nie mamy czego się obawiać.
Czy na pewno masz czas na pełnienie tej funkcji? Czy nie ogranicza cię na przykład twoje miejsce zamieszkania co do zaplanowanych imprez pozalekcyjnych?
Mieszkam we Wrocławiu. W tym roku przeprowadziłem się do Wrocławia. Myślę, że to naprawdę nie będzie problemem. Mam czas, najważniejsze to są chęci, chcę działać i no, bez problemu mi się wydaje, tak się powiem.
Przez ostatnie kilka lat zaangażowałem się w bardzo dużo rzeczy, co na samym początku prowadziło do dużych problemów z organizacją czasu. Natomiast wydaje mi się, że przez te wszystkie lata nauczyłem się tak dobrze organizować swój czas, że teraz tak naprawdę potrafię poświęcić ten czas na każdą organizację czy każdą instytucję, która tego mojego czasu potrzebuje. Wydaje mi się, że nikt zarówno w moim otoczeniu, w życiu prywatnym, jak i w życiu tym powiedzmy zawodowym czy samorządowym nie ma do mnie żalu o to, że nie poświęcam mu czasu. Mieszkam we Wrocławiu, mam prawo jazdy AM od 14 roku życia, więc też jestem dość mobilny i nigdy nie będzie problemu z tym, że nie będę miał jak dojechać gdzieś, czy nie będę miał na coś po prostu czasu, ponieważ uważam, że są rzeczy ważne i ważniejsze.
Czy umiesz być liderem? Jeśli tak, to dlaczego tak uważasz?
Uważam, że jestem liderem dobrym, uważam, że potrafię być liderem. Przez ostatnie kilka lat działalności w różnych organizacjach pozarządowych w sektorze trzecim powstały we mnie cechy, a właściwie uaktywniły się widoczne od dziecka cechy, co do tego, iż potrafię znaleźć kontakt z każdym człowiekiem, potrafię porozmawiać z każdym w taki sposób, żeby znaleźć jakiś wspólny język, żeby realizować wspólnie cele, które sobie zaplanujemy. Właśnie, no, tak nawiązując do tej trzynastki, z samorządem moim zdaniem żyliśmy pod koniec mojej kadencji już tak dobrze, że no, byliśmy w stanie zrealizować wszystko, o czym tylko myśleliśmy i to samo chcę zrobić zresztą tutaj w Salezie.
Czy mogę powtórzyć pytanie?
Czy umiesz być liderem? Jeśli tak, to dlaczego tak uważasz?
Czy umiem być liderem? Mi się wydaje, że samorząd nie opiera się na jednej osobie. Uważam, że samorząd to jesteśmy my wszyscy. Przewodniczący może jedynie pomagać nam się mobilizować, działać, więc na pewno będę chciał mobilizować naszą szkołę, będę chciał wspierać wszystkich uczniów. Jeśli chcecie, możecie ze mną porozmawiać na przerwie. Nie widzę żadnego problemu. Jestem otwarty na wasze propozycje wszystkie, więc nie widzę problemu.
I to już było ostatnie pytanie. Dziękujemy bardzo kandydatom za udział w debacie i mamy nadzieję, że już niedługo uczniowie podejmą decyzję zgodnie ze swoim sumieniem i życzymy powodzenia. Dziękujemy.
Jeszcze mógłbym zabrać słówko? Chciałbym też powiedzieć, bo nie miałem czasu, nie wystarczyło, żeby dokończyć moje zaangażowanie. No i chciałem powiedzieć, że w ostatnim czasie wziąłem udział w strajku klimatycznym we Wrocławiu, ponieważ cytując za Adamem Mickiewiczem fragment Ody do młodości, razem młodzi przyjaciele, W szczęściu wszystkiego są wszystkie cele, co oznacza, że my młodzi musimy się zaangażować w przyszłość, nie tylko naszą, ale i przyszłość naszego rodzeństwa. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że będziemy mogli mile współpracować. Zostanę przewodniczącym. Jak już wspomniałem, jestem otwarty na wasze propozycje. Miłego wieczoru, miłego dnia.
Korzystając z tej spontanicznej sekcji tej debaty, ja również chciałbym wam coś powiedzieć, moi drodzy. Wielokrotnie słyszałem głosy, czy to na korytarzach w szkole, czy na mediach społecznościowych, o tym, że wybory na przewodniczącego nie są do końca ważne, że to nie jest jakaś funkcja, która jest w stanie cokolwiek zmienić. I chciałem wam powiedzieć, że jest to bardzo zgubne myślenie, ponieważ naprawdę, jeżeli traficie na dobrego przewodniczącego, to wierzcie mi, że jesteśmy w stanie zorganizować takie akcje, które sprawią, że naprawdę ta szkoła będzie jeszcze lepsza niż jest aktualnie, która sprawi, że po prostu będzie nam wszystkim tutaj jeszcze lepiej niż jest aktualnie, dlatego pójdźcie w poniedziałek na wybory. Wasz X, mówiąc obrazami, jest bardzo ważny i to od was zależy tak naprawdę najbliższy rok. Także mam nadzieję, że zobaczymy się w poniedziałek w lokalu wyborczym. Ja również dziękuję bardzo prowadzącym, dziękuję za możliwość wystąpienia. Miłego dnia. <laughs>
Dziękujemy. Koniec.